Rodzinny klimat i mnóstwo serca wkładają nasi kibice, ale, oj! Tu są przygotowania do meczu, drodzy Państwo, dlatego naprawdę tu wszyscy jeżdżą, wszystko przygotowują, bo dzisiaj Jagiellonia zmierzy się z Cracovią, ale już teraz z nami jest także bramkarz Jagiellonii Białystok, czyli Sławomir Abramowicz. Cześć Sławku, cześć, cześć, zapraszam do mnie.
Dzień dobry wszystkim.
Sławku, czy takie wsparcie kibiców jest dla was, piłkarzy, bramkarzy, bardzo cenne?
Oczywiście, że tak. Wszyscy pamiętamy czasy pandemii, kiedy trzeba było grać przy pustych stadionach. To kompletnie inne rozrywki, inna przyjemność. Kibice nam dają bardzo dużo i dziękujemy za to wsparcie.
A proszę powiedz, no jesteście mistrzem Polski od 104 lat. W końcu udało się ten tytuł zdobyć. Czy to była wielka radość w klubie?
Tak jest, oczywiście to dla mnie też jako młodego zawodnika coś niesamowitego, że na przestrzeni tych wszystkich lat udało mi się wbić akurat w ten moment historii, że tego mistrza zdobyliśmy. No radość była nie do opisania, to było coś wspaniałego dla całego miasta, całego regionu. Mega, mega uczucie, doświadczenie nie do zapomnienia.
Kibice mi też zdradzili, że chyba macie plany na więcej, czyli ten tytuł mistrza jest, ale co w następnych latach? Utrzymacie go?
Oczywiście, że tak, będziemy robić wszystko, aby to osiągnąć. Do tej pory idzie nam dobrze na trzy mecze. A nie wiem, z naszym poziomem, jaki prezentujemy, możemy dużo zdziałać.
Bardzo dziękuję. A już teraz, drodzy Państwo, nadszedł ten moment. Jako reprezentantka klubu Pytanie na Śniadanie marzę o tym, aby strzelić bramkę mistrzowi Polski. Sławku, zgodzisz się?
Oczywiście, że tak. Zrobię wszystko, żeby wpuścić tą bramkę.
Aż cała drżę? <laughs> Dziękuję ci za litość. Ale czy dodasz mi otuchy właśnie tym medalem? Może przyniesie mi szczęście.
Oczywiście, że tak. Proszę bardzo.
O, mamy medal, mamy piłkę.
I piłkę, tak.
I strzelam, i strzelam. Gdzie mogę się ustawić? I jeszcze tak, drodzy Państwo, to będzie rzut, to będzie tak naprawdę strzał wejść na tą prawdziwą murawę, bo po prostu jest przygotowywana do meczu. No trzymajcie kciuki, Ania, Ania, Ania! I uwaga!